Witajcie, grupa N Ś Kazan. Dzisiaj zwiedzimy sobie ten oto tutaj za mną schron przeciwatomowy w Sosnowcu. Jak widać, wejście jest ogólnodostępne. Dawny schron z czasów drugiej wojny światowej, który działał przy hucie Buczek i przy hucie Katarzyna. Tak więc zapraszam do środka. I jesteśmy już przy schronie. Zobaczymy, co kryje w środku. Jak widać, na wejściu jest totalna masakra. Toalety. Schron został wybudowany. Może zacznę mówić, jak przejdę przez te śmieci wszystkie, żebyście trochę słyszeli. O. Schron został wybudowany w czasie drugiej wojny światowej i jak wiecie, albo, albo i nie, schron znajduje się w pobliżu dawnej Huty Katarzyna, a w Hucie Katarzyna pracowali niemieccy inżynierowie, którzy projektowali którzy projektowali uzbrojenie i fragmenty uzbrojenia. O, pozostałość po wlocie wywietrznika.
W czasie nalotu, bo zdarzało się tak, że zapuszczały się tutaj w te rejony samoloty alianckie. W czasie nalotu ten schron mógł pomieścić sto osób i był przeznaczony dla kadry kierowniczej, ale spalone drzwi. Ewidentnie ktoś tutaj podpalił. I kolejne pomieszczenie. O, jak widać, dewastacja postępuje. Poniszczone krzesła, wyposażenie. Wszystko okopcone. Widać, że ktoś tutaj znowu ślady po wywietrznikach. Tutaj była ubikacja i umywalnia. Następnie przejście do kolejnego pomieszczenia. O, niespodziankę ktoś zostawił w torbie. Znowu zdewastowane drzwi. O, proszę. Do czego ten schron służy? Ławeczki porobione z krzeseł. Tutaj to był pokój narad. Tutaj widać wyjście, ale jest zamurowane. I teraz sobie przejdziemy. Tu był główny pokój, tak zwany sztab dowodzenia. Tutaj znajdował się jeden wielki stół, na którym znajdowała się makieta. Jeżeli mi się uda znaleźć, to na końcu filmu wrzucę stare archiwalne zdjęcia, jeszcze jak to wyglądało wcześniej. Wszystko w strasznym stanie. I tutaj były prowadzone, prowadzone narady różne. I tutaj podejmowano też kluczowe decyzje. W pięćdziesiątych latach ten schron został przekazany do obrony cywilnej i potem był wykorzystywany już przez obronę cywilną.
Straszna, straszna, straszna dewastacja. Nic się już tutaj praktycznie z tego stołu nie uchowało. Tutaj były skrzynki podzielone na poszczególnych dowódców sekcji i makieta całego tutaj otoczenia miasta. Przechodzimy dalej. Jak widać, miejsce strasznie zdewastowane. No ale nie ma się co dziwić, jeżeli odbywają się tutaj spotkania, libacje, wyposażenie jest spalone, a szkoda, bo miłośnicy fortyfikacji mogliby sobie taki e, schron zaadaptować. I teraz tutaj wchodzimy w bardzo fajne kolejne pomieszczenie, tak zwane centrum łączności. Tutaj znajdowały się kabiny telefoniczne, a tutaj było okno, w którym do pokoju, gdzie jest ten stół tam w środku, przekazywano meldunki. Eee, poszczególne kabiny, niestety nic się już nie ostało. Po, postaram się Wam wrzucić w formie klipu, bo ja tu byłem wcześniej parę lat wstecz. To jeszcze były oznaczenia kabin, było wszystko fajnie widoczne. Jednak wtedy jeszcze nie nagrywałem filmów, tylko bardziej koncentrowałem się na fotkach. No niestety ani trochę śladu. Nic, idziemy dalej do sąsiedniego pomieszczenia. Zobaczcie, jaki ten schron jest duży, ale on naprawdę mógł pomieścić ponad sto osób. Magazynki na żywność. Tutaj już byłem. O, tu jeszcze nie byłem. Zauważcie, że co jest ciekawe, między każdym z tych pomieszczeń były takie okienka. Zachowaj ciszę. No ja właśnie staram się to robić. No ale muszę też troszkę opowiedzieć. Chyba jedyny fragment y, instalacji wentylacyjnej i filtrującej, który się tutaj uchował. Palenie y, wzbronione, no to nie dla mnie. To ja już bym w tym pomieszczeniu przebywać nie mógł. Tam mamy wyjście.
Co się dało, fragmenty po instalacjach, co się dało, zostało już zabrane. Jakaś kapota, ktoś sobie tutaj chyba spał. W sumie fajne miejsce, atak, żaden atak bombowy mu nie groził. Tutaj toaleta. A tutaj pomieszczenie zbiorników wody zapasowej. O, przepraszam, źle krzywo dałem. Tutaj toalety nie będziemy raczej wchodzić, bo tam w toaletach to zazwyczaj nic ciekawego nie ma. Wejdziemy sobie do tego pomieszczenia. Klimatyczne krzesełko. Pajęczynki piękne. I następne pomieszczenie. Komora filtrowentylacyjna. Najlepszego. Okej, ale na eksploracjach to raczej nie bardzo. Dobra, wejdziemy sobie tutaj. Ja nie wiem, czy ci ludzie to tylko potrafią jedno narysować na tych murach. O, pozostałość po rurze wentylacyjnej. Stołki poniszczone. Idziemy dalej. Także schron był raczej takim schronem przeznaczonym typowo dla tych najwyższych, najwyższej kadry inżynierskiej, która pracowała tutaj przy hucie Buczek i przy hucie Katarzyna. Oni produkowali nawet fragmenty uzbrojenia do rakiet V jeden. I tu jest już wyjście. Także to pomieszczenie z kabinami to jest naprawdę sztos. To jest super sprawa. <clears throat> Zauważcie, tamtędy, którędy żeśmy wchodzili, było jedno wyjście. W razie gdyby tamto wyjście się zawaliło albo uległoby zawaleniu, to tutaj znajdowało się, jeszcze raz je pokażę. To jest ten sławny pokój narad teraz. Też wizjer i napis wyjście, ale zamurowane. Udajemy się powoli do wyjścia, bo w zasadzie tutaj nic ciekawego już nie ma.
Już wyszliśmy. Zobaczcie sobie, to jest wejście. Tam w tle jeszcze pozostałości po filtrach, po kanałach, nie filtrach, po kanałach wentylacyjnych. Większość już zniszczona. I tak wygląda. Jeszcze raz rzut oka na to wejście. I to by było na tyle. Fu. Dzięki za obejrzenie. Zachęcam do polubienia, stawienia łapki, zostawienia subskrypcji, polubienia naszej grupy na Facebooku, konta na Instagramie. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się ciepło, hej. Tam się tak kurzyło, że maska idealnie się przydała. Pozdro, do następnego, cześć.